Cześć, witam was w pierwszym odcinku kanału Wysportowanych. Ja mam na imię Mateusz, ze mną jest oraz I ten zespół przetestuje dla was wszystkie sporty dostępne na całym świecie.
Borys! Kamil. Dzisiaj jednak zajmiemy się własnymi zajawkami, które już trenujemy kilka lat, mianowicie jest to akrobatyka oraz parkour.
A teraz kilka słów historii o tym sporcie.
Tak jest.
Gimnastyka sportowa, zwana także jako akrobatyka, sięga czasów starożytnych. Dzieli się na wiele konkurencji, takich jak skoki przez stół gimnastyczny, równoważnia, poręcze czy drążki. Jest też dyscypliną olimpijską od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Dopiero w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym zezwolono na start w igrzyskach również kobietom. Wcześniej jedynie mężczyźni mogli startować. Ciągle rozwijający się sport, mający wiele fanów na całym świecie. Okej, jesteśmy po rozgrzewce, więc przechodzimy w takim razie na park, skoczymy troszeczkę rzeczy i przejdziemy do challenge'y.
Okej, przyszedł czas na wyzwanie. Pierwsze wyzwanie daje Mati.
Dobra, lecimy! Dobra, moi drodzy, przyszedł czas na wyzwania. Pierwszym wyzwaniem jest zrobienie salta na trampolinie białej, wrzucenie gąbki i złapanie jej z powrotem. To ja pokazuję.
Mam, mam, złapałem!
Jest!
Wyszło!
Yeah! Po drugiej próbie udało się.
Za pierwszym, za pierwszym. Jest, mam numer dwa.
Pamiętajcie, każdy ma trzy próby. Dawaj, Kamil. To nie jest proste.
Jeszcze troszkę inną taktyką.
No i moi drodzy, wyszło, że ja dostaję jeden punkt, a teraz czas na wyzwanie Kamila. Kamil.
Nie jest łatwo. Nie jest łatwo, ale dobra, to w takim razie przechodzimy na inne miejsce, hop. Na tej tutaj długości ścieżki robimy w ten sposób. Skaczemy na jednym, na drugim, na górze robimy przewrót, spadamy od razu na tą trampkę i tutaj na trampce na samym skosie robimy salto w bok. Za pierwszy!
Wysportowani rządzą, yeah!
Bek, sportowani
Może wy. Nasz challenge za mną. Teraz przejmuję kamerkę, a robi Borys.
Okej, mój challenge będzie na ściance. Okej, zadanie proste. Z trampoliny na schodki, na górę, side flip na materac. Lecimy.
Tak na schodki.
Damy radę?
<laughs> Jestem przerażony.
<laughs> Ja to samo.
To może nie wygląda strasznie.
Nie skacze się regularnie na trampolinach, jest trochę dziwnie, ale... Kto pierwszy?
Eee, papier, kamień, nożyce. Trzy, cztery. Trzy, cztery.
A, przegrany. Mati leci.
E, trzy próby lecimy. Nie! Za pierwszym!
Nie zaliczam.
What the fuck? Wyratowałem.
Dobra, moi drodzy, jesteśmy po trzech challenge'ach. Na razie mam trzy punkty, Borys ma dwa i Kamil ma dwa. Ja wygrywam i przenosimy się teraz na...
Tęczę. Dotarliśmy już na tęczę, tylko gdzie jest z nami Borys?
Nie ma Borysa. Gdzie jest Borys?
Gdzie on jest?
Nie wiem, chyba w teleportacji został w Czechosłowacji.
No dobra, chyba będzie w następnym odcinku, a my zajmujemy się tym, co było na głównym planie.
Parkour to forma aktywności fizycznej bądź sztuka przemieszczania się z punktu A do punktu B w jak najszybszy, jak najprostszy sposób. Nie ma tutaj miejsca na salta. Za prekursora uznaje się Davida Bella, który wystąpił między innymi w trzynastej dzielnicy. Osoby trenujące parkour rozwijają samych siebie, ucząc się różnego rodzaju technik do wspinania, lądowania czy pokonywania przeszkód.
Tęcza, tęcza. Pada słowo tęcza, tylko o co chodzi. Jest to obiekt gimnastyczny, tak jak widzimy, mamy pełno drążków, różne szmery, bajery, basen z gąbkami, podobnie jak w parkach trampolin, które niestety są nowocześniejsze, a tutaj wszystko się zrodziło. Ale dzisiaj zajmiemy się parkurem, a nie akrobatyką, więc zaczynamy. Mianowicie będę uczył Mateusza dzisiaj pierwszych technik parkurowych w jego życiu, najprawdopodobniej, chyba że już trenował z chłopakami na garażach. Ale dobra, pierwsza technika będzie to two hand. Najprostsza technika, jaka może być na początku, mianowicie kładziemy ręce Mateuszu z boku i drugą stroną przerzucamy nogi. Mniej więcej cofamy się trzy kroki, naskakujemy, hop, jesteśmy po drugiej stronie. Próba Mateusza zaczyna, dawaj. No dobra, chyba wyszło. I kolejna technika, kolejna technika, myślę, że będzie w miarę prosta.
Po prostu akrobata. Dokładnie ty.
Mianowicie dodamy do tego lazy. Kładziemy, jesteśmy boczkiem, kładziemy rękę, przeskakujemy wzdłuż e, przeszkody, na końcu dokładamy rękę, hop. Jesteśmy. Mateusz zaczyna. Lecimy.
Bez problemu, bardzo ładnie. I zrobimy jeszcze trzecią technikę. Będzie to monkey. Już przeskakujemy wprost. Nogi muszą się znaleźć pod ciałem. Przeskakujemy prosto. Kładziemy ręce. Hop. Jesteśmy z drugiej strony. I Mateusz. Bardzo ładnie. Dobra, ja nauczę jeszcze kilku technik Mateusza. Ustawimy traskę i zaraz zobaczymy, co z tego powstanie.
E, Okej, to czas e, wyzwanie dla mnie. Pierwsza traska parkurowa. Kamil pokazuje, ja później robię. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Akrobatyka połączona z parkurem. Czas na mnie.
No dobra, traska była trochę freerunningowa, ale pora Matiego, <laughs> niech spróbuje. To wyjście do fronta. Naprawdę. Mocny plus. Nie było lądowania na nogi, ale naprawdę odważnie, odważnie. Jak się czujesz?
Dobrze, ale jak widać, nawet jak trenuję akrobatykę dość mega długo i na trampolinach coś potrafię, to przerzucając na parkour, no nie da się tego zrobić od razu idealnie za pierwszym razem.
Pamiętajcie, to była traska freerunningowa. W parkurze nie ma salt, ale dzisiaj się bawimy. Traska numer dwa, troszeczkę inaczej, już bardziej parkurowo. Tak to wyglądało w moim wykonaniu. Teraz Mateusz.
Ja się boję.
Pierwsza próba nie wyszła, damy malutką wskazówkę. Już było zdecydowanie lepiej. Wyszło, za trzeci.
Ostatnia rzecz, spróbujemy sobie coś jeszcze, kilka skoków zrobić na e, spring floorze. E, zobaczmy, czy coś w ogóle pamiętamy, jak się skacze na twardym.
Okej, dajcie znać w komentarzu, jak podobał wam się film, kto z nas skakał najlepiej. Pamiętajcie, że był z nami jeszcze Borys, który jest gdzieś w Czechach, albo Słowacji, albo Czechosłowacji. Zwał jak zwał, ale mamy dla was jeszcze jedną rzecz. Mianowicie
Moi drodzy, mam dla was wejściówki na park trampolin w Łodzi, do, w Saltosie jest ich pięć. Będziemy to losować, co trzeba zrobić. Komentarz, like i like na Saltosie i trzeba skomentować zrobione. No i oczywiście, który z nas wypadł najlepiej, a chyba że wszyscy, to już zdecydujecie wy.
lajkujcie, udostępniajcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Cześć!